A więc tak, dziękuję Typkowi za nominację. Nigdy tego nie robiłem, ale jak trzeba, to trzeba. Pierdolę koronę i konfidentów. Te same symbole, przypadek? Nie sądzę. Strącę ją z głowy każdej sześćdziesiątce. Sumienia nie miałeś, gdy brałeś tu forsę. Dla mnie było zawsze wszystko proste. Chuj w dupę frajerom, na bani testosteron. Niech przyjdą i sprawdzą ci, co mi nie wierzą. A ci, co ploty szerzą, sami się powieszą. Chociaż zawsze w chuju miałem to, co o mnie powiedzą. Jestem misiu nie z tej bajki, gdzie kot palił fajki. Seria na biceps, seria na barki. Mnie się boją nawet karki. Wytrzyj swoje smarki, my wycieramy babą szparki. Przyspiesza moje serce, gdy wysypię coś z samarki. Mam tylko co najlepsze, chociaż rzadko idę w party. Na koniec w górę ręce, to tak samo jest wyżarty. A teraz nominuję tak: Paweł Łazi, Marcin Wąski, Rafał Jaszczuk i Paulina Sąsiadka. Dziękuję.